Wiesz, co rozpierdala twoje życie najbardziej? Uwaga, uwaga, nie zgadniesz. Wstyd. I Nietzsche mówił, że pieczęć osiągniętej wolności to przestać wstydzić się samego siebie. Mówiąc prościej, pojebanych też lubią. Wstyd odnosi się do twojego ja. Mówiąc inaczej, czuję się źle z powodu kim jestem, jak jestem, gdzie jestem. Jeszcze inaczej, wstydzę się siebie. A teraz patrz. Podam Ci kilka przykładów. Zaburzony obraz siebie i swojego ciała. Wstyd. Niska samoocena. Wstyd. Niepewność własnej atrakcyjności. Też wstyd. Skłonność do przygnębień? Kurwa, nie zgadniesz. Wstyd. Trudności w samodzielnym funkcjonowaniu. Perfekcjonizm. Zależność emocjonalna od rodziców. Właśnie tak. Wysoki poziom tłumionej agresji. Również wstyd. Podporządkowanie się innym i spuszczanie głowy w dół. Przecież nie powiem, co myślę, prawda? Zaprzeczanie własnej seksualności. To też wstyd. Brak pewności siebie. Znajome? Odizolowanie, nieśmiałość. Nie zgadniesz. Znowu wstyd. Nadwrażliwość emocjonalna. Ojej. I mógłbym tak jeszcze wymieniać i wymieniać, wiesz? Dlatego zapamiętaj. Przestań wstydzić się samego siebie. Przestań wstydzić się tego, jaki jesteś, jaka jesteś. Bądź po prostu sobą. Co nie oznacza, że masz krzywdzić innych ludzi.